Witam Was w nowym filmie na moim kanale. Dzisiaj przedstawię Wam 10 najwyższych piłkarzy Premier League. Ale przed obejrzeniem filmu zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. Każdy z nas wie, że Premier League jest jedną z najlepszych lig na świecie. Ale jak wysocy są zawodnicy z angielskiej ligi? Zaczynamy od 10. miejsca, a nim jest Alphonse Areola mierzący 195 cm wzrostu, a francuski bramkarz gra w Fulham. Piąte miejsce to Tosin Adarabioyo, mierzący również 195 cm wzrostu. Angielski obrońca gra w Fulham. W ósmym miejscu znajduje się Robin Olsen, mierzący 196 cm wzrostu, a szwedzki golkiper gra dla Evertonu. Na siódmym miejscu znajduje się Illan Meslier, mierzący 196 cm wzrostu, a francuski bramkarz gra dla Leeds United. W szóstym miejscu jest Rhys Williams, który ma 197 cm wzrostu. Natomiast angielski obrońca występuje w Liverpoolu. W piątym miejscu jest Robert Sanchez, który również ma 197 cm wzrostu, a hiszpański bramkarz gra dla Brighton Albion. Na czwartej pozycji znajduje się Edouard Mendy, który ma 197 cm wzrostu. Senegalski bramkarz gra dla Chelsea. Podium otwiera Jannik Vestergaard, który mierzy 199 cm wzrostu, natomiast duński obrońca gra dla Southamptonu. W drugim miejscu znajduje się Fraser Forster, mierzący 201 cm wzrostu. Angielski bramkarz gra dla Southamptonu. Najwyższym piłkarzem Premier League jest Dan Burn, mierzący również 201 cm wzrostu. Angielski obrońca gra dla Brighton Albion. Jeżeli chcesz więcej tego typu filmów, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem.